X J R tysiąc trzysta. Ci, co troszeczkę bardziej wiedzą, śledzą i ten wie, że moja. Może inaczej moja. Moja była. Ja sprowadzałem, sprzedałem klientowi. Eee, no i klient, jak się okazało, też widz, zażyczył sobie, mm, aby zrobić serwisik po prostu motocykla. Ma ode mnie, nie wiem, za jakiś tydzień zabrać, w przyszłym tygodniu, także przyszedł pora, przyszła pora na nią, bo już zasadniczo motocykl sprzedany jest prawie miesiąc temu. Już nawet widać jakieś tam pajęczyny od stania, nie ruszania jej. Eee, obecny przebieg osiemdziesiąt pięć równo. I co robimy? No, troszeczkę rozbierania, tak jak widać, leżą świeczki nowe, uszczelka pod dekiel, uszczelki do filtra oleju. Czyli tak, sprawdzamy, wymieniamy świeczki, sprawdzamy zawory. Przy okazji dlatego nowa uszczelka, jeżeli będą do, do, do roboty, to będę, jeżeli będzie łańcuch do wymiany, to trzeba będzie wymienić. Eee, sprawdzamy gaźniki, czyścimy, synchro, pełna regulacja. Do tego dojdzie klientowi, wymienimy płyny hamulcowe, będzie full service taki motocykla zrobiony. Także co? Stawiam gdzieś kamerkę, trochę pokażę, jak to się rozbiera. Jakiegoś time, jakimś timelapsem czy coś. Powoli się uczę jej obsługi, dlatego też pierwszy filmik może nie do końca... Czy dużo mi obcięło, bo nie wiedziałem, że bateria tak krótko wytrzymuje. Się okazało, że padła. Myślałem, że nagrywa, nie nagrywała, bo ten ekran się wycisza po jakimś czasie. No, to, no cóż, bywa. Motocykl fajny, ładny. Z takich, co ja lubuję się w nich. Choć nie mam obecnie. No ale, dobra. Zdejmujemy wszystko, rozkręcamy.
Jak widać, X J R rozebrana troszeczkę. Z rzeczy takich e, łańcuch będzie do wymiany. Nie chcę nic gadać. Będzie do wymiany, drogi właścicielu, przyszły. Nie, obecny już. Były zapłacone, także niestety wymieniamy łańcuch, ale normalna rzecz. Przy tego typu trzech wałeczki, wszystko ładnie wygląda to. Jeszcze zobaczymy panewki, no ale tu nic nie widzę przy nich, także na pewno zresztą fajnie, ładnie chodzi motocykl. Z tym, że zawory yy, jeden, dwa, trzy, no cztery mogą zostać, bo się mieszczą w tolerancji, ten jeden jest na maksa. Te są na mi-, poniżej minimum zero przecinek dziesięć, te są deczko więcej, a wydechy wszystko ciasne. Także no niestety trzeba będzie rwać, jak to mówią, wszystko i tyle. Także zaraz weźmiemy, porozbieramy wszystko i tak do wymiany łańcucha trzeba wałki wyciągnąć, bo do samego regulacji nie potrzeba wałków, tu wystarczy podważyć i wychodzą płytki. No ale skoro mam, yy, jak to się nazywa, łańcuch do wymiany, no to trzeba wszystko, trzeba gaźniki zdemontować, napinacz zdemontować i, i wyciągniemy yy, wałeczki. Będzie łatwiej, prościej, przyjemniej z pracą. Tak, widać troszeczkę porozbierane. Płytki wszystko pomierzone, już mam nawet drugie, bo ciasno było. Nie wiem, czy będzie widać. Wszystkie wydechy ciasne. Tutaj zero zero pięć, tak samo tutaj zero zero osiem. Ten jeden jeszcze taki bliziutko, ale też ciasny. Na ssaniu dwa luźne, dwa na dolnej granicy, poniżej, poniżej dolnej granicy. Cztery takie, ok, mogło, mogłyby zostać, mieszczące się w zakresie. Także na pewno dwanaście do poprawy. Płyteczki już mam, wszystko. Łańcuch rozrządu nowy też jest. To są do gaźników uszczelki. Także co, no. Brać trzeba się ten. Przerzucę płytki. Powykręcać świecę, przeciągnąć łańcuch rozrządu. No i tyle, będę składał powolutku ten motocykl. Poczyścić to wszystko.
Jak to mówię, no i wracamy do ustawień tutaj, bo widać było po rozrządzie, że już też troszeczkę się rozjechał przez no łańcuch osiemdziesiąt pięć tysięcy jeszcze fabryczny, widać było, że już jest troszeczkę uciągnięty. Nie sprawdzałem, czy tam się nie jest pozacierany, ale nawet napinać praktycznie sama końcówka, ostatnie dwa ząbki zostały, także to było widać po zębach, że chodzi łańcuch ładnie na, na zębach, jest luźny. Także się biorę i dalej za pracę. No i dobra, mamy łańcuch wymieniony na nowy. Ten jak widać sztywno, nawet nie drgnie. Bo zresztą mam stary. Nowy, uciągnięty był dosyć mocno. Choć poza, jak widać pozacierany jeszcze nie jest. Ale ostatnie dwa ząbki były napinacza, także tutaj ten jest na pierwszym ząbku. Także co, jest ustawione, zawory posprawdzane, wyregulowane. Także powoli trzeba doczyścić tutaj teraz wszystko idealnie. To przylgnie, choć tak są mocno potłuszczać bardziej aniżeli ten i, i składamy nowa uszczelka. Zrobię to, no to trzeba będzie zagaźniki wziąć. Tak więc taka prosta niby robota, ale troszeczkę się z tym schodzi. No, teraz jest w porządku, fajnie. Sztywno. E, mam wrażenie, choć może nie. Po prostu był tak mocno uciągnięty łańcuch, że jeszcze na tym było ok, tak na tym mocno, na tym wałeczku mocno yy, odbiegał od tego, co powinno być. Że już się fazy troszeczkę nam rozjeżdżały. No ale osiemdziesiąt pięć tysięcy kilometrów, także ma prawo. A tym bardziej, że jest to oryginał i widać, że tutaj no, ktoś kiedyś był, ktoś kiedyś coś robił, ale łańcuch był oryginalny. Także co, i płytki wszystkie też oznaczenie oryginalne, także albo były regulowane w serwisie, albo jeszcze oryginał. Może być i oryginał, bo takie przebiegi wytrzymują to tutaj. Także dobra, biorę, składam, myję dekelek i składam yy, cały dekel, zadekluję silniki i wtedy gaźniki. Jak widać, silniczek poskładany na gotowo. Zostały gaźniki, które już też mam wyczyszczone, wstępnie wyregulowane, sobie leżą. Zasadniczo nawet nie były mocno brudne, no ale jedna robota teraz. Mieć raz zrobione i z głowy. Także co, trzeba je zamontować teraz.
Włożyć tutaj, znów się wcisnąć w to ciasnotę. No i nie wiem, już chyba minęły za trzy cztery godziny, jeszcze tu przypuszczam z godzina zanim to wmontuję. To będzie można spróbować uruchomić motocykl. Zostanie co? Olej yy, i filtr powietrza do wymiany i to wszystko na sam koniec. Eee, tak żeby silnikowo, mechanicznie to było wszystko ogarnięte. Także co? Podpinam lineczki z powrotem i wkładamy gaźniczki. Później nagramy jakoś pewnie w realu próbę uruchomienia już motocykla. Podepniemy wakuometr, no na koniec rzucimy sondę. Jak tu ze spalaniem, bo tak gaźniki jedyne co ten, no to były dawki dużo większe poustawiane, aniżeli miało to miejsce, powinno być, no ale zobaczymy. Sprawdzimy, ustawimy go na sondę, albo na samym końcu już. Także ja biorę, wkładam, a później mówię, spuścimy z reala spróbę uruchomienia, zobaczymy jak to będzie. No i dobra, jak widać wszystko pospinane. Nie widzę, żeby gdzieś paliwo kapało, ale podłączone. Także co? Uruchamiamy wszystko po kolei. Trochę ssania. No dobra. Niech się rozgrzeje. A że to chłodzone yy, powietrzem sprzęt, także on potrzebuje paru minut, żeby se pochodzić. Dopiero go doreguluję. Pokażę jeszcze, jak to wyszło, choć na razie nie jest źle. Ale to na ssanie. Także zobaczymy, jak się rozgrzeje. Jak to będzie wyglądać. Tyle, dobra, niech chodzi. Tak to wygląda w cyferkach. Zasadniczo jest delikatnie tylko rozjechany prawa, lewa. A jeden, jedynka dwójko i trójka z czwórką w miarę, w miarę ok. Tutaj tylko to środkowo śrubo delikatnie trzeba będzie go skontrolować. Znaczy wiadomo, tam więcej wyjdzie, no ale. Także biorę się za doregulowanie go i pokażę jeszcze efekt końcowy. Oj, tak to wygląda na różnicowym. Eee. O. No to. Momencik.
Praktycznie wszystko idealnie. Widać, minimalnie się buja, ale wszystkie w tym samym zak- zakresie pracują. Wiadomo, jak tłoki chodzą, jak ten, to tak, tak jest. Naprawdę bardzo ładnie się udało. Pod sondą, a, odpięła się, ale dobra, mniejsza większość też jest ok. Parametr wygląda ok. Ładnie reaguje, naprawdę. Także co, no. Sprawdźmy jeszcze teraz, jak na ciepłym pali. No, chyba moja praca będzie zakończona prawie. Poskładam tutaj to, co mogę. Wymienię jeszcze fil-, zaraz filtrek powietrza. I olej zostanie nam do wymiany i to wszystko. I motocykl skończony. Będzie można dzwonić po klienta, że do odbioru. Tak więc chyba bardzo fajnie poszło. Sprawdźmy. No, pochodził, troszeczkę się rozgrzał, ale nie widać, żeby gdziekolwiek cokolwiek było nieszczelnie. Jak to mówię, komisyjnie. Można posprawdzać. Wszędzie suchutko, ładnie. Dobra. Także co? W tym czasie mogę spuścić olej. Niech sobie zleci na spokojnie i poskładać go do kupy. Dobra, olej nam ścieka. Niech resztka wycieknie. Tu już mam nowy przygotowany z filterkiem. Jest oryginalny zestaw o-ringów, jest Yamahy. Także zakładamy wszystko. Powiem szczerze, czyściutko, ładnie. Zewnątrz, choć kiedyś ktoś mi się zarzucił, nie to, że zarzucił, śmiał się, że w tacki na te. Te tacki mają jedną zaletę, jak się spuści olej, niech on odstoi troszeczkę później, zawsze tam czekam parę godzin i dopiero go przelewam do innej bańki. E, widać, czy cośkolwiek w silniku się dzieje, czy się nie dzieje. Dlatego też takie tacki spuszczam. Raz, że to na motocykl akurat wystarcza, drugi temat, zawsze widać, czy, czy wszystko jest ok w silniku. Bo ta tacka zawsze idealnie czysta. Odstawiam, spuszczam, wtedy widzę, czy są jakieś opiłki, czy nie ma jakichś opiłków. To jest zaleta. Także tak to jest. Dobra. Można filterek będzie montować, o-ringi powymieniać, pomontować wszystko. Korek zakręcić. Też już przygotowane. Na korki już czyste, pozakładane nowe podkładki, jedna, druga. Także można będzie skręcać. Nalewamy olej przy okazji. Jest dobry dostęp do wysprzęglika, także trzeba będzie wpłyn wymienić, zanim się ten dekalek, tę pokrywę założy. No i tyle. Na koniec płyn w hamulcach i gotowy motocykl.
Tak jak mówiłem, tak też zrobiłem. W pierwszej kolejności po zalaniu płyn do wymiany. Już jest nowy zalany. Wyczyszczony cały zbiorniczek. Tam pompa kończy odpowietrzać. Oczywiście wszędzie standardowo u mnie R N F pójdzie. Że pozalewamy wszystko nowymi tymi i już olej zalany jest w oczku. Znaczy już odpalony po tym, tylko uzupełnić teraz do stanu. I zasadniczo zostanie filtr powietrza na sam koniec. Wmontować motocykl. Ale już chcę tutaj poogarniać to wszystko, nie żeby tutaj poskręcać. Robimy. Zostanie jeszcze tył. Wszystkie płyny będą. Także motocykl w pełni przygotowany do użytkowania. A z tego co wiem, chyba na Ukrainę pojedzie, także. No ale wiadomo co teraz tam jest. Może nie teraz, może później kiedyś, ale takie jest przeznaczenie bodajże. Dobra, dolewamy, kończymy. Druga rączka potrzebna. O, jak widać, Yamaszka skończona, jeszcze się wypala resztę po myciu silnika, tam od dołu, po tym oleju. Ale już kawałek też przejechana, przejechane. Także co, no pali, chodzi, jeździ. Wszystko jest jak najbardziej poprawnie. Eee, filtr powietrza został ten, który był. Okazało się, że jest naprawdę czyściutki, świeży, także nowe na nowe wymieniać nie ma sensu. Eee, trochę taniej dla nowego właściciela i tyle. Tak chodzi naprawdę fajnie, ładnie, silniczek reaguje jak najbardziej poprawnie. Zresztą tak samo i reagował przed, no ale jak było widać, yy, zawory były ciasne. Także podstawowy serwis został zrobiony, zawory wyregulowane, łańcuch rozrządu wymieniony. I tyle. No i gaźniki kompleksowo też wyczyszczone, wysynchronizowane, poustawiane wszystko. Trzeba było faktycznie dawki paliwa dużo, dużo bardziej rozkręcić, aniżeli serwisówka mówi, żeby właściwie i reakcja była właściwa i spalanie właściwe. I faktycznie też tak były ustawione. Także porobione wszystko. Teraz motocykl czeka na odbiór. Wiem, że tam za dwa trzy dni nowy właściciel przyjeżdża po niego odebrać, tak jak się umawialiśmy przy sprzedaży motocykla. No i tyle. Także co, póki co moja praca przy tym motocyklu jest zakończona. Ja się biorę za kolejny. Do następnego.